To musi być podejście leanowe do, do produkcji generalnie, czyli trzeba zwrócić na takie rzeczy jak produkcja, pomiarować, zmapować procesy, no i zdefiniować sobie miejsca, gdzie powstają straty. No i potem walczyć z tymi stratami. Najprościej robić to operacyjnie, czyli bezkosztowo, jeżeli można oczywiście. No i eliminacja bezkosztowa jest najbardziej szybka i, i najbardziej tania, bym powiedział. A druga sprawa, są pewne rzeczy, gdzie wymagane są inwestycje. To jest dłuższa, yy, dłuższa operacja, yy, wymagająca zaangażowania projektowego, yy, strony projektowej, ale też strony użytkownika. Zajmowałem się bardzo dużo takimi optymalizacjami energetycznymi i na przykład zakłady przemysłu spożywczego z moich badań to media energetyczne to jest praktycznie pierwszy koszt zaczyna być teraz. Nawet też sugeruję wprowadzenie własnych źródeł produkcji energii, bo energia to mamy jedną, koszt to jest energia, druga, drugi koszt to jest przesył i tu możemy na tym przesyle dużo zaoszczędzić, no i być bardziej efektywny w przyszłości. Także to są takie moje główne podejście. Uważam, że jeszcze raz lean, lean na wielu po prostu obszarach produkcji.